Władze samorządowe powiatu i gminy Włoszczowa podpisały z marszałkiem województwa świętokrzyskiego dwie bardzo ważne umowy dotyczące budowy ronda na skrzyżowaniu ulic Młynarskiej, Sienkiewicza i Głowackiego oraz budowy nowego wiaduktu drogowego przed Łachowem, który ma stanowić początek drugiego etapu budowy obwodnicy Włoszczowy.
To bardzo fajny moment pokazujący współdziałanie samorządów.
Podkreślał marszałek województwa, informując jednocześnie, że na budowę włoszczowskiego ronda.
Że został już ogłoszony przetarg na to zadanie i 24 lipca będzie otworzona oferty i jak wszystko, że tak powiem, dobrze pobiegnie, to termin realizacji tego zadania przekraczające 2 miliony złotych będzie 15 listopada.
Czyli jest termin wykonania tej inwestycji do 15 listopada bieżącego roku.
O tym, jak ważna to inwestycja w mieście, mówili starosta włoszczowski oraz burmistrz gminy.
Mam nadzieję, że 15 listopada spotkamy się w takim gronie na rondzie. Bardzo się cieszymy, że dochodzi do finalizacji realizacji tej tak ważnej inwestycji, bo jest taka prawda, że nie doszło nigdy na tym skrzyżowaniu do wypadku śmiertelnego, ale zdarzeń jest tam bardzo dużo. Jest tam bardzo dużo zdarzeń niebezpiecznych i to jest szczęście, że na razie te zdarzenia tak się kończą.
To wielka i wyjątkowa chwila dla naszego miasta, dla naszej małej ojczyzny, ponieważ powstanie jakże ważne z punktu widzenia bezpieczeństwa skrzyżowanie. Skrzyżowanie, na którym dochodziło do wielu kolizji, jak to wspomniał pan starosta.
Bardzo serdecznie dziękuję, że udaje się wspólnie realizować przedsięwzięcia i tak się kończą.
Nasi włodarze chwalili bardzo dobrą współpracę między samorządami, która doprowadziła do realizacji tej jakże ważnej inwestycji w mieście.
To jest przykład, tak jak pan marszałek tu powiedział, że można współdziałać, mogą współdziałać samorządy województwa, powiatu i gminy.
Potrafimy rozmawiać, współdziałać wspólnie dla wspólnego dobra mieszkańców.
Z uwagi na dobrą współpracę między włoszczowskimi samorządami burmistrz miasta zaproponował nawet nazwę dla przyszłego ronda.
Taką maksymą przyświecającą nam do łączenia ludzi, do łączenia mieszkańców. I dzisiaj, szanowni Państwo, aż ciśnie się na usta, aby 15 listopada w okolicach Święta Niepodległości jednocześnie nazwę nadać temu rondu. Być może nadajmy rondo współpracy samorządowej. Myślę, szanowni Państwo, że byłoby również pokazanie, że tak powiem, tego, że potrafimy współpracować, potrafimy rozmawiać.
Po części oficjalnej we włoszczowskim starostwie samorządowcy udali się w teren, żeby obejrzeć miejsca przyszłych inwestycji.
Przez ulicę Głowackiego.
O nowym wiadukcie nad Semką, który ma powstać przed Łachowem, opowiadał starosta włoszczowski.
Wzniesienie, czyli nasypy by mogły być mniejsze i tu miałoby być wiadukt.
I później stamtąd, po przejściu na drugą stronę, byłaby obwodnica, szłaby w kierunku Dankowa i w kierunku ulicy Młynarskiej, a tu byłby bypass, który by łączył droga, która by powstała i łączyła drogę do Łachowa. Gdyby powstał ten wiadukt, to tamten byłby do rozbiórki. Sam wiadukt by kosztował około 9 milionów, ja mówię o cenach netto, ale z wszystkimi tymi drogami bocznymi, które by dojeżdżały z wykupem i doprowadzenie do ulicy do Łachowa i z wyburzeniem wiaduktu by była cena około 18 milionów netto.
Dzięki tym dwóm ważnym inwestycjom drogowym, które będą realizowane wspólnie przez samorządy, poprawi się zdecydowanie bezpieczeństwo w naszym mieście.